Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w odcinku takim, bym powiedział, informacyjnym na kanale, którego głównym punktem będzie ogłoszenie o konkursie, ale wszystko po kolei. Pierwszą informacją jest no przede wszystkim to, że od jutra zaczyna się maraton. Codziennie będzie jeden film z serii, dokładniej Blitz omówienia. I też e, codziennie prawdopodobnie będą live, jeśli nie z WoTA Blitz, to z Minecrafta, jeśli nie z Minecrafta, to z jakiejś innej gry i tak e, dalej, moi drodzy. Kolejną e, informacją jest, e, jak już wcześniej wspominałem, konkurs. I to nie byle jaki konkurs, ponieważ do wygrania są nagrody, po prostu niespodzianka jest nagrodą. Zobaczycie, co to będzie. Yy, ogólnie konkurs polega na tym, aby napisać wiersz w komentarzu pod tym filmem yy, związany z czymkolwiek, co, co jest związane z kanałem Radia Wolna Afryka, więc bardzo serdecznie zapraszamy do napisania wiersza. Jeśli chodzi o, o to, jakby mm, jakiej długości ma być wiersz, no to może być jedno zdanie, może być, mogą być cztery strony, więc ja wam pozostawiam pełną po prostu pełną swobodę wobec tego. Może być wiersz biały, od razu mówię. Każda osoba może napisać maksymalnie dwa wiersze. Zrozumiano? Na pewno zrozumieliście, co macie właśnie zrobić na tym konkursie. Jak już mówiłem, nagroda to niespodzianka. Możecie pisać wiersze właśnie w komentarzach pod tym filmem. Może być też jakieś opowiadanie napisane wierszem, no nie wiem, ale żeby coś takiego właśnie było. Może być wiersz biały, już powiedziałem. Kolejna sprawa. Prawdopodobnie, prawdopodobnie Seria e, Lifecraft no zawita na dłużej na naszym kanale. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to znaczy, że nie oglądacie live'ów, a was bardzo serdecznie do tego zapraszam. Jest to seria, gdzie po prostu sobie rozwijamy nasz survival na live'ach tak naprawdę. Myślę, że gdy wyjdzie Minecraft jeden siedemnaście, no to wtedy jak najbardziej nagram odcinek, w którym będę okazywał świat, który tam mi się udało zbudować, tylko zachęcam was po prostu do oglądania live'ów, ponieważ są bardzo ciekawe. No i jeszcze ostatnia informacja, bardzo, bardzo ważna, no jeśli nie najważniejsza, to prawie najważniejsza, jeśli chodzi o tutaj cały ten film. Mianowicie mm, od dziś, właśnie od dziś możecie dołączyć do grupy na Discordzie Radia Wolna Afryka, którą właśnie założyłem. Bardzo, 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 bardzo serdecznie Was do tego zachęcam. No dobra, w takim razie na dziś byłoby to na tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz do zasubskrybowania tego kanału i kończymy program. Tydyn, tydyn.